Toczy się śledztwo, nawet jest specjalna komisja śledcza dotycząca specjalnego oprogramowania Pegasus, który został zakupiony od firmy izraelskiej. Czy słusznie podsłuchiwano niektóre osoby, czy taka inwigilacja była zgodna z prawem, et cetera, et cetera. To oczywiście są ważne elementy, ale pomija się kluczową rzecz. Może nie całkowicie się pomija, ale mało o tym mówi, a jeżeli mówi, to tak półgębkiem. A chodzi po prostu o to, czy ta firma izraelska, która sprzedawała te systemy, przypadkiem nie ma możliwości posiadania wszystkich danych, które zostały zebrane dzięki temu systemowi w Polsce. Czy to nie jest w rękach służb izraelskich, które, co by nie mówić, są jednak obcymi służbami? I czy te służby dalej w jakiś sposób nie handlują tymi danymi? To jest kluczowy element. To jest kluczowy element, ale on jest jakoś tak mało poruszany, chociaż niektórzy coś nieśmiało na ten temat wspominają.